Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z haulem z Primara, moi drodzy. W ogóle uznałam, że Primark jest bardzo niebezpieczny dla mojego portfela. Za każdym razem sytuacja wygląda tak. Mówię, a pójdę do Primarka, zobaczę co tam mają, nie zamierzam nic kupić i zawsze wychodzę, moi drodzy, z torbami, z pełnymi torbami. Bo wiecie co, oni mają tyle fajnych rzeczy i tanich rzeczy przede wszystkim, to jest bardzo zgubne, ponieważ tak, tutaj 3 euro, tu 5 euro, tu 10 euro i na końcu mamy 100 euro. Także no, zauważyłam, że Primark jest bardzo niebezpieczny, ale cóż, moi drodzy, jestem z tych zakupów bardzo zadowolona, tym bardziej, że niebawem wybieram się na urlop i tutaj znalazłam jeszcze kilka perełek, które właśnie podczas urlopu będę mogła przyodziać. Zacznę, słuchajcie, od butów. Kupiłam sobie dwie pary letnich butów. Pierwsze wyglądają tak i mój mąż je wyśmiał, słuchajcie, nie wiem dlaczego, ja uważam, że są świetne, o może tak. To są takie troszeczkę wyższe, plecione tutaj klapencje, tak to wygląda. Mamy motyw wężowy, który teraz jest bardzo modny, także uznałam, że wezmę, moi drodzy. One kosztowały tylko 10 euro, są fajnie, porządnie zrobione, przynajmniej tak mi się wydaje i bardzo wygodne, także uznałam, że na urlop to będzie coś świetnego do latania. Zaraz jak będę pokazywała Wam ubrania na mnie, to też będziecie mogli zobaczyć, jak wyglądają te buty na stopach. I tutaj kolejne buty, kolejne klapki, to moi drodzy szał, buty dla sroczek. I ja te klapki już mam, tylko takie srebrne one chyba są. A tutaj proszę bardzo, rose gold. Zobaczcie, czy one nie są piękne. No to jest po prostu coś cudownego. Wiecie, jakaś taka prosta, zwykła stylizacja, jakaś biała, czarna sukieneczka i te klapency i moi drodzy, mamy stylówę. One kosztowały 10 euro, także również cena fajna. Fajnie się te klapki sprawdzają, jak już wspomniałam, mam je tylko w innym kolorze, także wiem, że są wygodne i na długo starczają, nie niszczą się tak szybko. Także serdecznie Wam polecam właśnie te klapki z Primara. Dalej, moi drodzy, kupiłam sobie takie spodenki. To są takie najzwyklejsze, luźne spodenki na lato, zobaczcie. Kupiłam je właśnie z myślą o wycieczkach. Wiecie, na Florydzie jest strasznie gorąco, także człowiek musi mieć coś takiego luźnego, przewiewnego. Te spodenki są też bardzo wygodne, niby zwykłe, niby nic takiego, ale jak skomponujemy je z jakąś fajną bluzeczką, to naprawdę dobrze może to wyglądać. I ja te spodenki kupiłam jeszcze w kolorze czarnym. One kosztują w Primarku 5 euro.
Rozmiar, słuchajcie, 38, jakby ktoś się pytał. Ja normalnie noszę rozmiar 36, ale oni coś powariowali w Primarku z tymi rozmiarami, także te 38 pasują na mnie idealnie. Kolejna rzecz, która bardzo mi się spodobała, to taka bluzeczka. Powiem Wam, że motywy zwierzęce to tak nie za bardzo mój styl. Kiedyś uwielbiałam panterę, ale tak mi się przejadła, że no nie za bardzo. Ale ta bluzka i właśnie te buty, które Wam pokazywałam, jakoś tak, nie wiem, wpadły mi do oka. Stwierdziłam, że wezmę, bardzo spodobała mi się kolorystyka. Także co? Przymierzam, moi drodzy, przymierzam i zobaczcie, jak to wygląda. Jeszcze wspomnę, że jest to rozmiar XS. Słuchajcie, uważam, że ta koszulka jest świetna. To będzie tak fajnie wyglądało latem, do opalonej skóry. Ten kolor taki żółty będzie fantastycznie właśnie podkreślał opaleniznę. Również to kółeczko tutaj, to wycięcie nadaje takiego fajnego efektu. I ja tą bluzkę teraz dobrałam do tych spodenek zielonych. Zaraz Wam jeszcze pokażę, jak prezentują się przy tej stylizacji spodenki czarne. Także, moi drodzy, wydaje mi się, że jest to bardzo fajny, taki luźny, wygodny look. I wiecie co, dobrałam do tej stylizacji te wężowe klapki. Na początku wydawało mi się, że będzie to zbyt dużo, tutaj wąż, tutaj wąż, ale w sumie wygląda to fajnie, już Wam pokazuję. Proszę bardzo, co powiecie? Moim zdaniem wygląda to świetnie i wcale nie jest tego węża za dużo tutaj, przynajmniej tak mi się wydaje. Piszcie koniecznie, co o tym sądzicie. Myślę, że jest to świetna, letnia, wygodna stylizacja i przede wszystkim bardzo tania, ponieważ wszystko, co mam na sobie, pochodzi z Primarku. I tutaj jeszcze możecie zobaczyć, jak wyglądają te spodenki czarne. To jest tak wygodne, że po prostu to są chyba najlepsze spodenki na lato, na wycieczki, mówię Wam. Kolejna koszulka, która wpadła mi w oko, to taka zwykła, czerwona tutaj z guziczkami. Niby taka zwykła, ale stwierdziłam, że nie mam takich kolorów w mojej szafie, także wzięłam. Zobaczcie, jak to na mnie wygląda. Jeżeli chodzi o tą bluzkę, to kolor czerwony jakoś tak zawsze mi pasował bardzo z jeansem, dlatego dobrałam tutaj teraz takie shorty. Albo biorę zwykłe jeansy, albo właśnie te, one mają takie kwiatki hawajskie, bardzo mi się podobają, bardzo często je właśnie latem noszę, że mam chyba 3 lata te spodenki, <laughs> także już trochę ze mną są. I wydaje mi się, że fajnie, luźno taka stylizacja wygląda. To jest tak, wiecie, już bardziej na sportowo. To jest tak w ogóle, słuchajcie, chyba pierwsza czerwona rzecz w mojej szafie, nie licząc stroju kąpielowego i sukienki tej z Lu, którą kupiłam sobie na któreś święta. Jakoś tak do koloru czerwonego nie za bardzo mnie ciągnęło. Nie wiem, czym jest w nim do twarzy. Stwierdziłam, że teraz troszeczkę z tym kolorem poeksperymentuję i dajcie znać, jak Wam się podoba. Także Tak się prezentuje ta bluzeczka. Wydaje mi się, że nie najgorzej mi w czerwonym. No nie wiem, dajcie znać. Teraz pokażę Wam koszulkę, na widok której po prostu umarłam ze szczęścia, moi drodzy, ponieważ już od dawna chciałam mieć koszulkę właśnie z nadrukiem z filmu, z serialu Gra o Tron. Moi drodzy, jeszcze tutaj mamy Daenerys, smoka. Musiałam ją po prostu wziąć. Ona kosztowała 10 euro. Te właśnie kolekcje w Primarku typu Disney, Harry Potter był ostatnio, teraz Gra o Tron są nieco droższe, wiadomo, ale wydaje mi się, że warto, materiał jest fajny, koszulka naprawdę bardzo ładnie wygląda i niesamowicie się cieszę, że w końcu mam koszulkę z Grą o Tron. Także przymierzam i zobaczcie, jak to wygląda na mnie. Kochani, i ja stylizację z tą koszulką wyobraziłam sobie właśnie tak. Wiecie, że ja bardzo lubię taki kobiecy, seksowny styl i uważam, zresztą sami widzicie, że nawet taką zwykłą koszulkę można fajnie kobieco tutaj wystylizować. Proszę bardzo. Ja dobrałam tutaj spódnicę z Bershki. Ta spódnica niestety nie jest już w Bershce dostępna, to jest stara kolekcja. Wydaje mi się, że fajnie się właśnie komponuje z tą koszulką, nadaje takiego rockowego stylu. I mam jeszcze, nie wiem czy to zobaczycie, czarne, zwykłe szpilki z Deichmanna. Także wydaje mi się, że taka stylizacja jest odpowiednia nawet jak gdzieś wychodzimy do baru, na imprezę. Także to jest moja propozycja stylizacji z tą koszulką. Możemy ją nosić na sportowo, ale również jak widzicie na elegancko. Kolejną i ostatnią rzeczą, którą zakupiłam, są takie oto spodnie i one wyglądają tutaj niezbyt ciekawe. Taki kawał szmatki sobie pomyślałam, ale wiecie co, przymierzyłam i zakochałam się. Wydaje mi się, że jest to świetna opcja właśnie na lato, na wakacje, ponieważ one są takie bardzo wygodne do latania, gdzieś wieczorem, jak jest chłodniej. Super. Zaraz je przymierzę, to zobaczycie, jak to wygląda. To jest rozmiar 36. Kosztowały, słuchajcie, 9 euro. Tutaj też mamy taki motyw jakby wężowy, delikatny. One są na gumce. Także przymierzam i piszcie w komentarzach, czy Wam również tak się podobają. Dziewczyny, uważam, że te spodnie wyglądają świetnie i dopiero to widać, jak je założymy. Zobaczcie, jak fajnie można je wystylizować. Dobrałam do nich taką zwykłą beżową bluzkę z Zary. Muszę Wam powiedzieć, że spodnie są mega wygodne, bardzo ładnie leżą na figurze. Dobrałam do nich takie buty na wysokim obcasie z Deichmanna. Zaraz Wam to jeszcze pokażę, jak to wygląda na dole. No moim zdaniem świetny, wygodny letni strój. Dajcie znać, jak Wam się podoba. I ta stylizacja fajnie też będzie wyglądała z tymi złotymi, płaskimi klapeczkami.
Także dajcie mi znać, czy bardziej Wam się podobają w tym przypadku buty na wysokim obcasie, czy właśnie te klapeczki. I moi drodzy, to już wszystko. Mam nadzieję, że moje zakupy, moje stylizacje Wam się spodobały. Kupiłam jeszcze po prostu roczny zapas rzęs w Primarku, a pokażę Wam jeszcze na koniec, bo się często o to pytacie. Ja używam tych rzęs model Milan. On teraz był na promocji za 5,50. Proszę bardzo. Także kupiłam jeszcze kilka opakowań tych rzęs. I to wszystko. Także kochani, czekam niecierpliwie na Wasze komentarze. Piszcie, które ubranie, która rzecz spodobała Wam się najbardziej. A ja się z Wami żegnam i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Mua! Pa, pa!